10 października kilkadziesiąt najlepszych załóg offroadowych z całego świata wzięło udział w paradzie pojazdów, które w dniach 10 i 11 października wezmą udział w największym w Europie wyścigu pod nazwą King of Poland Olszyna 2019. Impreza odbędzie się na terenie tamtejszego motoparku. Organizatorem wydarzenia jest szef Jacek Liszkowski oraz miasto i gmina Olszyna.